Cześć, witam Was we Vlogmasie 11. Dzisiaj, jak widzicie, w takiej fantastycznej fryzurce. Jestem jeszcze w piżamie. No i wczoraj wieczorem przed spaniem zawinęłam sobie włosy na pasek od szlafroka. Kiedyś już Wam wspominałam o tej metodzie, ale może część z Was nie wie, jak to się robi. Także no, tak się to prezentuje na końcu. Kładziemy sobie tutaj, rozdzielacie włosy na pół, kładziecie ten sznurek od ręcznika. No jak macie krótsze włosy, to może być cokolwiek, jakaś apaszka. No wiecie, ja mam dosyć długie włosy, więc potrzeba mi dłuższego sznurka. No i najpierw jedną stronę włosów się nawija, dobieracie, wiecie, pasma i tak to wychodzi. O. No i potem z drugiej strony to samo. Ja na noc robię sobie coś takiego, że krzyżuję je z tyłu i wiążę tutaj na górze, żeby po prostu mi to nie przeszkadzało w spaniu. No i teraz pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda, jaki efekt daje na włosach. Aha, no jeszcze końcówki zabezpieczam gumką, bo jak nie zwiążę gumką tego, to zaraz mi się to rozwija. Także zaraz Wam pokażę, co z tego wyszło. Tak naprawdę od tego, jak się nawinie te włosy, zależy to, jaki wyjdzie Wam skręt, bo jeżeli nawijacie go tak bardziej w dół, takimi, wiecie, jakby troszeczkę robicie przerw między kolejnymi zawinięciami, to wyjdą z tego takie fajne fale. A jak będziecie okręcać to bardzo gęsto, tak, o na przykład tak jak mam tutaj, czyli bardzo blisko siebie każdy skręt, no to tu wyjdą, wiecie, takie sprężynki typowo. No i to też widać już na tych włosach, które teraz rozplatam. Zobaczcie, że tutaj zaplatałam je, zawijałam tak trochę rzadziej, więc to jest po prostu pofalowane, a końcówka to jest taki właśnie baranek.
No i tak to wygląda zaraz po zdjęciu. No widzicie, że bardzo pokręcony taki baranek ogólnie wychodzi. Ale to się po pierwsze na moich włosach trochę rozprostuje z czasem. Poza tym ja też zaraz to przeczeszę, to one nie będą aż tak mocno zwinięte. Ale ogólnie bardzo lubię tą metodę, bo po pierwsze można, no nie wymaga ciepła, nie niszczą się nam włosy od temperatury. No a poza tym można tego używać właśnie na noc, więc po prostu zawijam wieczorem i rano mam włosy pozakręcane. A poza tym druga rzecz to można też nałożyć to na przykład rano, pochodzić w tym kilka godzin, czy tam po południu i pochodzić kilka godzin, jeżeli powiedzmy wieczorem macie jakieś wyjście. Nie musi być koniecznie na noc, także to też wiecie, myślę, że tak za 4-5 godzin i na moich włosach też daje efekt, nawet jak zawinę rano, także fajnie, podoba mi się ta metoda, nie jest jakaś trudna, także luzik. No i ja to teraz trochę ogarnę i bo jednak ten baranek troszeczkę dla mnie za bardzo. Zobaczcie te końcówki szczególnie, bo ja je tak mocno zwinęłam i są takie pokręcone, że... Dzisiaj zaczynamy od kalendarza.
Mam pytanko.
Właściwie od kalendarzy, no.
Czy była kawka z cukierkami z Milki?
Nie było.
To jutro, co?
No, jutro, jutro. Dziesiątkę otwieraliśmy wczoraj, dzisiaj jedenastka. I teraz kalendarz z cieniami. No oczywiście, wiecie, z tymi cukierkami to one się już powtarzają, także tam nie ma nic już nowego, ale cień zobaczymy jaki. Uuu, znowu się odkryło. Cień nazywa się Odświętny. Bardzo ładny. Oh yeah.
Świetna pigmentacja.
Ładny, nie? Zobaczcie. Tak wygląda.
Czekaj.
Nie, na rączkę. O, widzicie? Bardzo ładny kolor. Tak się ładnie błyszczy. Nice.
Trochę podobny do tego, co był chyba wczoraj, tylko ten jest taki świecący.
Wczoraj był matowy brąz lisi i taki żółty.
No jakiś lisi był.
No lisi, ale ten jest, Adrianku ma takie różowe nuty, a tam to było takie brązowo-pomarańczowe. No ale dobra, to mamy pierwszy kalendarz, ten z cieniami. No i zobaczmy, co będzie tutaj.
Co, cień, czy?
Byłeś pierwszy. Nie, nie cień.
Nie, kojarzyłem już wczoraj, bo patrzyłem, czy w następnym będzie cień. Oj.
U, tu coś cięższego chyba, bo tak opadasz. No, ciekawe co to.
Może jakiś mały wazon?
Masz jakiś pomysł? <laughs>
Nie no, z takich ciężkich rzeczy tak serio z kosmetyków. W sumie nic nie jest ciężkie.
Co może być?
Co jest ciężkie?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Jakiś, nie wiem, pędzel? Nie.
Nie no, Adrian.
No ale wiesz, chodzi mi taki, że są takie duże pędzle.
<laughs> Aha, że takie grube jak króciutkie.
Tak, no o.
Nie, to jest za ciężkie.
Za ciężkie. To poczekaj.
To chyba, nie wiem, czy to nie jest jakieś szklane coś, jakiś słoik z czymś albo... O! <laughs>
Co? Nie wiem.
Ale super! Pamiętacie, jak ostatnio, no nie ostatnio, chyba tam w którym to było, drugim, trzecim okienku, był ten, było to takie nie do odplamienia, tylko do czyszczenia pędzli na sucho. I ja wtedy mówię Adrianowi, że no, że super ten, będę sobie czyścić pędzelki na szybko, ale że szkoda, że nie było tego mydełka do odplamiania, bo przydałoby mi się do gąbek. <laughs> No i akurat jest idealnie, bardzo się cieszę, bo ostatnio, powiem Wam, zebrałam niezłą ilość. O, pachnie nawet całkiem przyjemnie, myślałam, że to nie ma zapachu.
Pokaż.
No i uzbierałam sporą ilość gąbek do wyprania, także dobrze, że nareszcie będę miała coś, co będzie je dopierać łatwo, mam nadzieję.
Co zebrałaś?
Nie? Taki owocowy, trochę cytrusowy zapach.
Kurde.
Ciekawy. Trochę chyba, nie wiem.
Jak jakaś orężada?
No, trochę tak owocowo pachnie. Także to mnie akurat bardzo cieszy, bo właśnie myślałam o tym, żeby mi się przydało. Także idealnie. Resztę dzisiejszego vlogmasa postanowiłam przeznaczyć na temat świeczek i wosków i różnych zapachów. Większość z tych tutaj pochodzi ze sklepu Cocolando, ale mam tu przeróżne marki i są też takie kupione gdzie indziej, ale także chcę Wam dzisiaj poopowiadać trochę o tym, co tutaj mam i co polecam i co jak ładnie pachnie, bo może część z Was pamięta, w zeszłym roku właśnie na Vlogmasach dostałam paczkę z Cocolando, właśnie ze świecami różnych firm. No ale wtedy tylko z Wami je powąchałam, otworzyłam i jakby tyle. A w tym roku, wiecie, po tym całym czasie mogę już się trochę więcej wypowiedzieć, bo już poużywałam tego trochę dłużej i mam jakieś tam swoje zdanie. Także są tutaj świece i z wosku naturalnego i są też takie, wiecie, na przykład Janki, które no naturalne już nie są, ale ja powiem Wam, że no z jednej strony chciałabym jak najwięcej używać takich naturalnych wosków, żeby się nie podtruwać, ale z drugiej strony uważam, że świece, no chociażby czy z Janki, czy z innych tych firm, które tu mam, mają niektóre tak piękne zapachy, tak intensywne, że no trochę mi tak, wiecie, trochę mi żal z nich rezygnować. No ale dobra, zacznijmy może od firmy Domkowe, bo mam od nich 3 świece, jedną już kiedyś zużyłam, mam sporo wosków i chciałam Wam poopowiadać troszeczkę.
Zeszłoroczna, którą dostałam, to są pierniczki. I to w ogóle są świece w 100% naturalne. To jest wosk sojowy, w ogóle świece od początku do końca produkowane w Polsce. I co Wam muszę powiedzieć, to te świece po tym jak się roztopią, to można ich też użyć jako balsamu do ciała. I ja często tak robię, że jak sobie odpalę do kąpieli, to potem się jeszcze tą świecą smaruję. Jedyny minus, jaki ja przy tych świecach zauważam, to to, że one, żeby je roztopić do ścianki, wiecie, żeby cała się rozpuściła, to jest tak z 5 godzin musi się palić ciągiem ta świeca, przynajmniej u mnie tak jest. No i to trochę jest, wiecie, takie średnie, no bo czasem chcę zapalić świecę chociażby, no nie wiem, na godzinę, dwie, no a nie na 5. Ale są naprawdę bardzo ładne zapachy. Proszę, Adi, możesz sobie pomagać, co myślisz? Lubisz te świeczki, nie? Adrian w ogóle jest zwolennikiem takich naturalnych, nie?
Żeby się nie truć.
Żeby nas nie podtruwały. 2 lata temu dostałam od nich napój czarodziejów i on też ma taki słodki, ale taki dosyć intensywny jednak zapach, nie?
Mhm, też fajne, no.
A pierniczki? Pierniczki są przyjemne, ale chyba, no,
Korzenne, fajne. Mhm.
ale nie pachną chyba takim klasycznym.
Napój czarodziejów to o co tu chodziło? To do czegoś nawiązywało chyba, nie?
Coś z Harrym Potterem jakby tam było, że ze szkoły magii, ale ja nie pamiętam dokładnie, jaki był skład tego.
Jakieś tam było jakieś piwo?
No to nie wiem już dokładnie. No i mam też kilka takich wosków, wiecie, jakby całych opakowań, ale dostałam od nich w zeszłym roku też takie próbeczki w takich opakowaniach. No i między innymi był tutaj zapach 8 kobiet, likier brzoskwiniowy. Testowałam sobie właśnie te zapachy. Tutaj jest przedwiośnie. Ogólnie one są moim zdaniem bardzo ładne. Ja bardzo lubię ich używać. Wiórki kokosowe to było coś dla mnie zaskakującego, bo nie do końca bym powiedziała, nawet nie tyle nie do końca, w ogóle bym nie powiedziała, że to są wiórki kokosowe. Jakoś kompletnie nie wyczuwam tam tego.
No.
Może wyjmij sobie, bo nie wiem, czy przez... Nie, nie pachną kokosem.
Nie jest w ogóle to kokos, no.
Także no nie wiem, ale na przykład mała świeca, którą jeszcze mam, to jest Gabinet Szefa i ona jest inspirowana zapachem Hugo Boss męskim, tym takim szarym, klasycznym. No i moim zdaniem czuć od razu ten zapach jakby jest, jak ktoś zna i lubi, no to będzie wiedział, co to za zapach, ale też nie jest to w 100% tak oddane, tak mi się wydaje. Ale przyjemny taki męski zapach, ale jednak no
Mhm. No jedna z tych nut chyba z tego zapachu jest na pewno taka mocna.
powtarza się, nie? Na pewno moim ulubionym zapachem z Domkowe, takim top of the top, najlepszym jaki od nich miałam, to był Pan Ciasteczko. Miałam tamtą świecę chyba właśnie w tej pojemności i ona mi się skończyła, zużyłam ją całą, pachniała przecudownie, takimi ciasteczkami z czekoladą. Boski zapach i tamta podobała mi się najbardziej, także jakbym miała Wam polecić na przykład na początek jakiejś tam Waszej przygody z domkowe, no to polecam albo świecę, no niezależnie od rozmiaru, czy też wosk o zapachu Pan Ciasteczko, bo pachnie pysznie. <laughs> Następna firma, może wiesz co Ci dam, zakrętkę.
Mhm.
Następna firma, którą wtedy też pierwszy raz odkryłam w zeszłym roku, jak dostałam tą świecę, to jest Milk House Candle. Mamy tutaj wosk sojowy i pszczeli. I wybrałam zapach Silver Birch, tak się chyba to czyta. I ta świeca pachnie przecudownie. Jeżeli ktoś z Was lubi zapach taki leśny drzewa, takiej sosenki, takiej żywicy lekkiej, no to właśnie to jest to.
Mhm.
I uważam, że to się idealnie sprawdza, jak Wasza choinka już zaczyna podsychać i przestaje ładnie pachnieć, jeżeli macie świeżą, żywą.
To za choinką i
Albo jeżeli macie sztuczną choinkę, a chcecie, żeby w domu pachniało choinką zapach taki, wiecie, lasu, to to dosłownie pachnie takim świeżo ściętym drzewem.
to nawet pachnie lepiej niż choinka.
No, to pachnie dosłownie jak takie świeżo ścięte drzewo, trochę takiej właśnie żywicy.
Jak masz ręce ubrudzone żywicą, nie?
Piękny.
I tak.
Tak, tak, tak. Cudowny zapach. On, no po prostu, o w ogóle to jest obłędne opakowanie. No i dodatkowo, tak jak Wam mówię, no ta świeca pachnie przepięknie. Z tego, co też tu wyczytałam, no to woski są naturalne, także też nie powinny nas zatruwać. I tą zdecydowanie Wam polecam. Następna, która też mnie bardzo zaskoczyła, to jest firma w ogóle Classic Candle i to już chyba nie są, tutaj zaczynają nam się powoli, tak, zaczynają się świece, które no już nie są, tak, no już nie są z tych takich wosków naturalnych, jeśli się nie mylę.
Nie są fit.
Oczywiście, jeżeli coś pokręcę, to napiszcie mi w komentarzu, kto się tak orientuje dobrze. Ale no tutaj już mi się wydaje, że to nie jest naturalny wosk. I tutaj jest z tego Classic Candle, jestem pod ogromnym wrażeniem ich opakowań. Właściwie ta część jest bardzo prosta, ale te zdjęcia tutaj na okładce mają tak przepiękne. Jaki zapach się nie, jakiego zapachu nie oglądałam, to mają tak niesamowitą atmosferę te zdjęcia. Szczególnie właśnie te świece świąteczne mają takie piękne, świąteczne obrazki. U mnie akurat jest to taki trochę górski widok drzew ośnieżonych. No i no, pięknie to wygląda i powiem Wam, że bardzo mi się to kojarzy z zapachem, który jest w środku, bo to pachnie takim trochę takim świeżo wymytym, wyczyszczonym, posprzątanym mieszkaniem, takim bardzo czystym, z takim świeżym zimowym powietrzem. Tak pachnie, ale jak zaczynam ją palić, to bardzo czuję zapach takich, może część z Was kojarzy, takie pianki nie budyniowe, bananowe.
To
Kiedyś były, nie wiem czy nadal są dostępne, takie pianki bananowe w czekoladzie. I to pachnie taką świeżością, takim zimnym powietrzem, takim zimowym dniem.
No to pachnie jak pokój, jak w sobotę mama cię budzi, każe posprzątać.
No, takim, no nie, właśnie już wyczyszczonym pokojem.
Pachnie
No, czyli właśnie po tej czynności.
takim świeżym powietrzem i
I mówię jeszcze przewietrz, przewietrz.
tak, świeżym powietrzem takim zimowym i trochę tymi piankami bananowymi. No to jest piękny zapach i w ogóle ta świeca ma dwa knoty. Bardzo ładnie się równiutko wypala. Nie trzeba długo czekać, żeby właśnie spaliła się, wiecie, cała powierzchnia do ścianki. Także, no właśnie, to są te dylematy, że no, tak jak Wam mówiłam, no nie jest to naturalny wosk, ale pachnie cudownie, pięknie się spala, no i zapachy, no wszystko, także gdyby tylko to miało te naturalne woski, to... Kolejna firma to Yankee, no i Yankee też nie ma naturalnych wosków. Tutaj akurat mam taką wersję z zeszłorocznych świąt, która nazywa się Christmas Cookie. I to jest taka świeca, ma duża, 623 gramy. Ma takie, widzicie, typowo świąteczne opakowanie. No i Christmas Cookie pachnie bardzo przyjemnie, słodko, tak moim zdaniem najbardziej waniliowo. Nie czuję tu nic innego. Ta trochę jeszcze zajeżdża teraz dymem, bo była zamknięta chyba jeszcze z dymem, nie? W opakowaniu, żeby się nie dymiło na mieszkanie. Ale ogólnie czuć tą wanilię, moim zdaniem najbardziej. Takie waniliowe, maślane ciasteczko. Bardzo przyjemny zapach i też dzięki tym dwóm knotom bardzo szybko i równomiernie się spala. I zapach w tej i w tej z Classic Candle, z tego. Zapach bardzo szybko się roznosi i nie jest taki duszący, zbyt intensywny, ale jest jakby wyczuwalny, wiecie, jest tak w sam raz moim zdaniem. Także Yankee super, tutaj znowu tylko ten wosk. Ale jeśli chodzi o Yankee, to też mam sporo od nich wosków takich, wiecie, do kominka. Tutaj akurat Glittering Star i to jest wosk, który w zeszłym roku zamówiłam z Cocolity i ten wosk pachnie obłędnie, pachnie tak słodko, tak intensywnie, ale nie zbyt dusząco, nie boli po nim głowa, także nie jest za mocny, ale pięknie pachnie, no i ma taki ładny kolor, że w kominku też tak fajnie świątecznie wygląda, także jeżeli go nie znacie, to Wam polecam na święta. No i ogólnie jeśli chodzi o Yankee Candle, tutaj może nie będzie tak czuć, ale jak się go pali, to super pachnie. No a ogólnie z Yankee mam ja sporo ulubionych zapachów, znaczy może nie ulubionych, ale sporo zapachów, które lubię, także ogólnie spoczko. Jedynym minusem moim zdaniem tych wosków jest to opakowanie, bo na przykład Kringle, czyli następna firma, z której uwielbiam woski, ma świetne opakowanie, no to jest według mnie hit. Tutaj akurat mój ulubiony zapach taki zimowy od nich, czyli Hot Chocolate. No i tu widzicie dwa opakowania, jedno, w którym został mi ostatni kawałeczek, patrzcie, czyli na raz taka kosteczka malutka. No i to jest właśnie to opakowanie, zamykam i po problemie. A tutaj jest właśnie nowy już zapas kupiony, widzicie? Nowiutki. I to jest podzielone na 5 części, czyli raz, dwa, trzy, cztery kostki i tu środeczek okrągły. Bardzo ładny zapach, taki typowo właśnie jakbyście sobie zrobili Taką czekoladę, nie jest to taki zbyt słodki zapach. Ewidentnie czuć, że jest czekoladowy i pachnie bosko. Bosko teraz właśnie na zimę, jesień, idealny zapach, bardzo taki przyjemny. Także ten jest moim ulubieńcem, jeśli chodzi o Kringle, no i właśnie bardzo szanuję to, jakie opakowania dają, że to się nie rozsypuje, nie rozwala.
Bo to się sypie.
No właśnie, Azjanki to jest problem, żeby to przechowywać. Kolejna firma to jest Woodwick. No i z Woodwicka mamy taką malutką świeczkę tylko, no bo one są takie dosyć drogie. Kiedyś wyhaczyliśmy w TK Maxie. No i mamy taką małą, zawsze się jaramy, jak podpalamy, że trzeszczy, wiecie, one mają takie drewniane knoty, które brzmią jak palące się ognisko, tak strzelają. Także no świetne są te świece. A tutaj mam akurat wosk, nazywa się Fraisier Fir. Nie wiem, czy to się tak czyta, ale to jest zapach po prostu też lasu, też choinki. Coś podobnego do tej świecy. Tylko tutaj jest to delikatniejsze. Tam ewidentnie czuć taką żywicę, taki intensywny las. A tutaj też czuć choinkę, ale już nie tak bardzo mocno. No ale zawsze jest to alternatywa, jakby ktoś chciał zamówić właśnie coś mniejszego, to właśnie ten z Woodwicka pachnie dosyć podobnie. Bardzo ładny też zapach, no właśnie w sam raz teraz na grudzień. I ostatnia firma, którą chcę Wam tutaj pokazać, zachwycająca po prostu. Nie wiem, czy to nawet nie jest jedna z, tak naprawdę ciężko mi by było wybrać w sumie ulubioną, no ale jedna z takich lepszych świec, którą w zeszłym roku paliliśmy bez przerwy, a i tak no niewiele się jej zużyło, bardzo często, no, niemal codziennie, odkąd dostałam tą paczkę, ją paliliśmy. To jest firma Goose Creek i zapach nazywa się Cookies and Milk. I to jest zapach ciasteczek, trochę czekolady, trochę wanilii. No jest taki przyjemny, no super, naprawdę to pachnie tak pysznie. W sumie to nie musi być koniecznie zapach świąteczny czy zimowy, ale tak jedzeniowo pięknie pachnie. Jeżeli lubicie takie smaczne zapachy, to ten na pewno Wam się spodoba. Też ma dwa knoty, także bardzo ładnie, równomiernie się wypala. No i zapach jest intensywny, ale tak samo jak w sumie tutaj wszystkich tych, we wszystkich przypadkach nie jest zbyt intensywny. Czyli no ja, nawet jak się będzie paliło przez kilka godzin, to nie będzie Was dusił i nie będzie Was bolała głowa. Tutaj możesz też czuć dym, bo ja zawsze robię tak, że zdmuchuję i szybko zatykam świecę, żeby ten dym nie rozszedł się po mieszkaniu, tylko żeby tam, wiecie, w środku sobie został. Ale piękny jest ten zapach i właśnie w zeszłym roku bardzo często go używaliśmy. Z tej firmy mam jeszcze kilka wosków, ale teraz mi się przypomniało, że chciałabym jeszcze wspomnieć o tej świecy, że ona jest Bardzo intensywna, jeśli chodzi o zapach. Czyli tutaj, jak chciałam właśnie mieć w mieszkaniu zapach takiego lasu intensywnego, to zapalałam i tylko czekałam, aż dojdzie do ścianki, aż do ścianki mi się wosk roztopi i gasiłam ją, bo zapach jest bardzo intensywny i mimo, że my mamy dosyć tutaj, wiecie, dużą przestrzeń, to właśnie ledwo wypaliła się ona do ścianki i już było w całym mieszkaniu intensywnie ją czuć. Także ta świeca jest taka, wiecie, dosyć, powiedziałabym, ekonomiczna, bo nie trzeba jej długo palić, żeby zapach było czuć już w całym mieszkaniu. Także chyba ta jest najintensywniejsza, jeśli chodzi o zapach ze wszystkich. No a wracając do Goose Creek, to dostałam w zeszłym roku jeszcze od nich próbki różnych wosków i muszę Wam przyznać, że też no, jestem zachwycona świecą, ale woski też mają świetne. Co prawda nie testowałam jeszcze wszystkich, bo ja tak najwięcej palę tych świec teraz w tak listopad, grudzień. No i ale muszę Wam powiedzieć, że teraz w jednym kominku mam zapach Winter Splendor i to jest faktycznie taki zapach intensywny, taki słodki, dosyć ciężki, ale taki bardzo przyjemny. Właśnie jedną kostkę użyłam do kominka i czuć też już bardzo intensywnie w całym pomieszczeniu, także one mają też dosyć mocny zapach. No i ten Carnival, nie, jak to się nazywa? Winter Splendor, bardzo ładny zapach. Ale coś, co mnie najbardziej zaskoczyło, to w kominku u góry, w łazience, trzymam, ostatnio odpaliłam sobie Peanut Butter. Peanut Butter Sugar, tak się nazywa. Też miałam próbeczkę, no i też włożyłam tylko jedną kostkę tego zapachu. Ja nie jestem największą fanką masła orzechowego. Wiem, że należy do mniejszości raczej, ale odpaliłam ostatnio ten zapach w łazience i jest cudowny. Nawet Adrian się dziwił, jak mu powiedziałam, że to masło orzechowe, a mi się podoba, ale pachnie bardzo ładnie, nie? Ty też mówisz, kurczę, tutaj nie czuć, ale no tam w łazience mamy, ostatnio właśnie do kąpieli zapaliłam i pięknie pachnie ten wosk.
Pokaż, bo jakoś tak nie... Mhm.
Domyślam się, że świeca też musi być super, jeśli chodzi o ten zapach, bo jest taki, czuć bardziej właśnie tak, trochę to masło orzechowe, ale też takie to jest trochę karmelowe i ten zapach jest taki bardzo słodki i przyjemny.
Bardziej karmelne.
No tylko, że tak jak Wam mówię, użyłam jednej kostki w łazience i ten zapach był na tyle intensywny, że tylko troszkę, kilka minut dosłownie wystarczyło, żeby w całej łazience mocno pachniało i szybko gasiłam ten wosk, także one jakby nie potrzebują, nie wiem, palenia przez kilka godzin, żeby było je czuć, są naprawdę mocne te zapachy. Także to tyle, jeśli chodzi o moje świece, mój cały dobytek, jeśli chodzi o ten temat.
Ogólnie tutaj nie ma jakby żadnych bubli. Ja nie mam tutaj, nie mogłabym wskazać tutaj żadnych produktów z tych, które Wam pokazałam, które są jakieś takie słabe, za którymi nie przepadam, albo w drugą stronę też nie umiem wyróżnić jakby jednej firmy, no bo i te ciasteczka z Goose Creek, w ogóle ta cała firma ma świetne rzeczy i też to Classic Candle ma fajne rzeczy i ta sama świeca, ten zapach konkretnie A Winter's Day, przepiękna. No i woski z Goose Creek. Ta, wiecie, no ta o zapachu choinki. No tak naprawdę tutaj wszystko, co tu mam, jest super. Domkowe ze względu na swoje składy, duży wybór zapachów też no, bardzo szanuję, no i szczególnie, że jest to polska marka. Także jest pełno fajnych świec, aż ciężko się zdecydować, co odpalać. Także wszystko, co tutaj Wam dzisiaj pokazałam, mogę polecić. Nie jest to film sponsorowany, po prostu chciałam Wam poopowiadać o tym, co mam i co polecam, co lubię. No i czym teraz sobie umilamy czas. <laughs> Także to już wszystko. Będziemy się już z Wami żegnać, bo nic u nas dzisiaj się nie będzie działo takiego, co mogłabym Wam pokazywać. Także po prostu już nie ma co tego przeciągać. Chciałam Wam poopowiadać o świecach, to się stało i tyle. Żegnamy się. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli lubicie świece, to koniecznie dajcie znać, czy któreś z tych firm znacie, czy już próbowaliście. Czekam na komentarze. Dziękuję za dzisiejszy dzień wspólny. Do zobaczenia już jutro w kolejnym vlogmasie. Buziaki. Mua! Pa!
Do widzenia.